Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku z Kulturą w domu. Czytamy w bibliotece. Dzisiaj porozmawiamy o serii Mądra Mysz. Jest to seria książeczek dla dzieci od lat 2 do 5. Są to książeczki, których bohaterem jest Zuzia, Max, a także opowiadają podserię o zawodach, o maszynach, pojazdach, a także są podserie o rozmaitościach. Seria ta jest na rynku wydawniczym już od lat kilkunastu. Pierwszą książeczką, jaka się ukazała, jest Zuzia i jej kotek, a ostatnią są wielkie ciężarówki. Skąd o tym wiemy? Ponieważ każda z tych części ma swój własny numerek. Dzięki temu możemy skompletować całą serię, a także dzięki takiemu oto spisowi, który się mieści na stronie internetowej wydawnictwa Media Rodzina, bo właśnie to wydawnictwo wydaje tą książeczkę, możemy dowiedzieć się, jakie tytuły znajdują się w poszczególnych częściach tych książeczek. Ponadto w każdej z tych książek znajduje się taka oto wkładka wewnątrz książki, gdzie możemy mieć wykaz tych wszystkich książek. I tu właśnie oto jest ta mądra mysz, to taka maskotka tej serii, która się przedstawia w ten sposób, że poleca swoje ulubione książeczki o Zuzi, o Maksie, o zawodach oraz o maszynach i pojazdach. Każda książeczka ma z tyłu okładki numer, możesz więc z łatwością skompletować całą serię. Mądra mysz ma swoje wielkie święto. W serii ukazało się już 100 tytułów i poniżej okładki są właśnie takie, a w kółeczkach zaznaczone są książeczki, tutaj oto, które się ukazały i które już przeczytaliśmy. Tutaj możemy sobie właśnie zaznaczać. I tak jak powiedziałam, jest pewien układ w takiej oto ściądze. Tu są wypisane wszystkie książeczki z zawodami. Jest ich naprawdę sporo, kilkanaście. Następnie największa seria to jest ta o Zuzi.
I następnie mamy o Maxie. Jest ich najmniej. Są też rozmaitości, a także maszyny i pojazdy. Taka oto książeczka, Maszyny i pojazdy, opowiada bardzo szczegółowo o tym, jakie różne maszyny i pojazdy jeżdżą po naszych drogach. Są to krótkie opowiastki, w których zazwyczaj jeden dorosły dzieli się swoimi wrażeniami ze swojej pracy, zaprasza swoje dzieci do krótkiej przejażdżki i dzięki temu dzieci mogą poznać, na czym polega kierowanie na przykład takim oto pojazdem. I inną podserią jest na przykład seria rozmaitości. W nich się mieści ta książeczka Dzikie zwierzęta w mieście, która opowiada o tym, że zmieniło się życie zwierząt, podchodzą one coraz bliżej do naszych domostw i można ich spotkać w parkach. I tak oto ojciec z dwójką dzieci spotkał w parku szopa, który zobaczył kanapkę i to go zwabiło, żeby wejść pod ławkę. Tatuś tłumaczy, jakie inne zwierzęta można spotkać w parku i dzieci na końcu książeczki mają takie sprawozdanie, jakie zwierzęta spotkały w parku, a ponadto można się zapoznać z nimi wszystkimi i poczytać o nich. Także te książeczki na pewno są edukacyjne. Inną podserią jest seria o zawodach. Są to serie, które są zatytułowane Mam przyjaciółkę lekarza weterynarii lub Mam przyjaciela piłkarza. Polega to na tym, że w każdej z tej serii jest omówiony jeden zawód. Dzieci poznają jeden dzień z życia, na przykład tutaj pani weterynarz. Dowiadują się wielu ciekawostek na temat jej pracy, poznają nazwy różnych przedmiotów, dowiadują się, dlaczego na przykład piesek powinien chodzić na szczepienie, jak działa rentgen, że królikowi trzeba zaglądać do uszu, szczególnie jak to jest królik baranek, że należy mu obcinać pazurki. Dla chłopców bardzo ciekawa jest podseria Mamy przyjaciela. Tutaj jest omówiony zawód piłkarza.
Najbardziej rozbudowaną serią jest Zuzia. Każda z tych części opowiada jedną przygodę z życia Zuzi. Szczególnie na czasie jest ta oto książeczka Zuzia w czasie pandemii. Została ona napisana niedawno i tutaj w tej książce dzieci mają wytłumaczone, co to jest pandemia, koronawirus, kwarantanna i na pewno ona pomoże w zrozumieniu tych trudnych sytuacji, z którymi się spotykały. Na kartach książki rodzice tłumaczą Zuzi, że można się spotykać w inny sposób z dziadkami, na przykład na łączach internetu, a także spędzić czas inaczej, kreatywnie i wcale nie znaczy, że gorzej. W naszej bibliotece mamy bardzo dużo książek z tej serii. Praktycznie udało się skompletować całą, brakuje tylko 11 tytułów, aby się pochwalić, że jest już komplet. I są one bardzo chętnie pożyczane. Szczególnie cieszą się popularnością wśród najmłodszych czytelników, którzy przystąpili do programu Mała Książka, Wielki Człowiek. Dzisiaj chciałam przeczytać troszkę związaną tematycznie z tą serią legendę o popielu, którego myszy zjadły. Dawno, dawno temu nad jeziorem Gopłem stał wielki, warowny zamek z wieloma wieżami i bramą, której broniła gruba żelazna krata. Zamek był piękny, ale wyglądał jakoś ponuro i okoliczni mieszkańcy woleli bez potrzeby się do niego nie zbliżać. Być może było tak dlatego, że na zamku zamieszkiwała ponura postać, król Popiel. Kiedyś był prostym drwalem, a zwał się Popiel, ponieważ użyźniał ziemię popiołem ze spalonych drzew. Znano go jako człowieka życzliwego i chętnie służącego dobrą radą, a przy tym mądrego. Nic więc dziwnego, że gdy wybierano nowego króla, to właśnie Popiel nim został. Jednak niestety, jak tylko zasiadł na tronie, szybko całkowicie się zmienił. Stał się dumny, okrutny, nikomu już nie pomagał i tylko gromadził bogactwa. Jadał na złotej zastawie, sypiał w atłasowej pościeli. Kazał sobie sprowadzać zamorskie smakołyki.
Gdy zapragnął się ożenić, nie spojrzał nawet na polskie dziewczęta, tylko wybrał sobie cudzoziemkę, tak samo jak on okrutną i podstępną. Pewnego dnia na zamek przyjechali z wizytą kmiecie, bogaci gospodarze z okolicy, cieszący się poważaniem i posłuchem u innych. Nie podobały im się rządy Popiela, zabieranie miejscowej ludności jedzenia i plonów z pól. Chcielibyśmy się z tobą naradzić, powiedzieli. Od wieków bywało tak, że król słuchał zdania kmieci i liczył się z ich słowami. <laughs> Haha, było, ale już nie jest, zaśmiał się Popiel. Prędzej mnie myszy zjedzą, niż wasze zdanie wezmę pod uwagę. Po czym kazał swoim strażnikom wyrzucić kmieci z zamku. Dotknięci do żywego odeszli, postanawiając, że skoro król nie chce ich słuchać, to w takim razie chłopi nie będą wystawiali dla niego oddziałów wojskowych, jak to było zawsze dotąd w zwyczaju. I cóż z tego, powiedziała żona Popiela. Mamy pieniądze, wynajmiemy cudzoziemskie wojsko. Jest lepsze niż polskie. Mijały lata. Zamek nad Gopłem był coraz potężniejszy i coraz bardziej ponury. Na murach dniami i nocami pełnili wartę cudzoziemscy rycerze. A wewnątrz zamku panował taki przepych i luksus, o jakim się nikomu wtedy na ziemi nie śniło. Jednak w okolicznych wsiach bieda i głód zaglądały ludziom w oczy. Popiel zabierał wszystko, co rosło na polach, co urodziło się w oborach, chlewach i stajniach. Nie obchodził go los poddanych, choć przysiągł dbać o ich dobro. Pewnego zimowego dnia, gdy szalała śnieżyca, u bram zamku stanęła siwa, stara kobieta w podartych, cienkich ubraniach. Zaprowadźcie mnie do króla, poprosiła strażników. Nie licz na jego pomoc, powiedzieli strażnicy, bo nawet im się żal zrobiło, że tak smutno i nędznie wyglądała. Król każe wszystkich żebraków i starców szczuć psami i wypędzać bez litości. Matki przecież nie wypędzi, szepnęła staruszka. Zdumieli się strażnicy. Jeden z nich zaprowadził biedną kobietę do sali tronowej, gdzie na tronie kapiącym złotem rozpierał się Popiel, odziany w aksamitne szaty i pił najdroższe wino z kielicha wycinanego w diamencie. Synku, staruszka padła na kolana, wyciągając do niego ręce. Ulituj się nad nami, bo giniemy z głodu. Precz! Wrzasnął Popiel. Prędzej mnie myszy zjedzą, niż się zlitują nad jakąś starą babą. Strażnicy wypchnęli staruszkę z zamku w ciemną noc, na śnieg i wiatr.
Jeden z nich wsunął jej do kieszeni pajdę chleba. Niedługo potem jeden ze szpiegów Popiela doniósł mu, że w okolicznych wsiach kmiecie buntują przeciwko niemu ludzi. Chcą cię zrzucić z tronu i obwołać królem któregoś z twoich 12 stryjów, opisał sytuację. I cóż z tego, powiedziała żona Popiela. Zaproś ich na zamku na ucztę, a resztą sama się zajmę. Popiel wierzył swojej żonie, więc zrobił jak poleciła. Przygotowano wystawną ucztę z najdroższych zamorskich smakołyków. Wyciągnięto najcenniejszą zastawę. Tymczasem podczas przygotowań żona Popiela zeszła do piwnic i wlała do wina własnoręcznie sporządzoną truciznę. Stryjowie Popiela niczego nie podejrzewali. Wręcz przeciwnie, liczyli, że król może zrozumiał, że źle postępuje. Przybyli na ucztę, zasiedli do suto zastawionych stołów, podnieśli kielichy z winem i wznieśli toast za pomyślność ojczyzny. Popiel kazał wynieść ich ciała i wrzucić do jeziora. Prędzej mnie myszy zjedzą, niż komuś oddam władzę. Śmiał się w niebogłosy, stojąc na brzegu Gopła. Ledwie to powiedział, niebo nagle pociemniało. Zawiał zimny wiatr, szarpiąc szatami Popiela. Wody jeziora wzburzyły się i zaszumiały, a w trawie zaświeciły dziesiątki i setki malutkich oczek. Przerażony Popiel uciekł do zamku, ale ze wszystkich szczelin, kątów, zakamarków, dziur zaczęły setkami i tysiącami wychodzić myszy. Ratunku! Wrzasnął Popiel i wypadł na dziedziniec, a za nim biegła nieprzerwana fala myszy. Król rozejrzał się w panice i nie widząc innej drogi ucieczki, skoczył wprost do jeziora. Na środku była wyspa i tam się kierował, myśląc, że ucieknie. Jednak jak tylko stanął na brzegu, nagle z jego butów, kieszeni, zza kołnierza, spod koszuli zaczęły wyskakiwać myszy. Popiel potknął się o jedną z nich, przewrócił się i już nie wstał. Tam, gdzie leżał, została goła ziemia, na której nigdy nie wyrosła już trawa. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do Biblioteki Najmłodszych Czytelników po to, aby wypożyczać książeczki z tej uroczej serii Mądra Mysz.